Bramka do gry w piłkę nożną na boisku typu Orlik składa się z dwóch słupków o długości 2 metry. Widzimy jeden słupek 2 metry i drugi słupek 2 metry i poprzeczki długości 5 metrów. Tu jest 5 metrów, nie zwymiarowali poprzeczki, ale widać ten wymiar na dole. Marek jako napastnik pomyślał, że łatwiej byłoby mu strzelić gola, gdyby bramka miała możliwie największą powierzchnię. Chciałby skonstruować taką bramkę, na wyprodukowanie której zużyjemy tyle samo materiału, czyli suma długości słupków i poprzeczki będzie taka sama jak w bramce na Orliku, ale pole powierzchni będzie możliwie największe. Wyznacz wymiary takiej bramki oraz jej największe możliwe pole powierzchni. Zapisz obliczenie. No zobaczmy, przede wszystkim musimy wykorzystać ten materiał, który był też i tutaj. Czyli tak naprawdę liczymy, że suma tego, co tutaj jest, liczyłbym z takiego wzoru. 2 plus 2 i plus 5, czyli wychodzi 9 metrów. Czyli ta bramka, którą widzimy, składa się z 9 metrów takiego słupka, z którego wykonujemy to. I Marek chce stworzyć nową bramkę, ale na wykonanie której też musimy zużyć 9 metrów. Więc taka bramka mogłaby wyglądać tak. Są dwa słupki, jest jedna poprzeczka, tu jest jakiś x, tu jest y, tu jest też x. Ale wiemy jedno, że suma tego ma wynieść 9, czyli 2x i dodać y to jest 9 metrów, tak samo. Na pewno z tego wyliczymy jeden z wymiarów. Y to jest 9 odjąć 2x. A przechodzimy teraz do treści, do sensu zadania. Mamy stworzyć taką bramkę, która miałaby możliwie największą powierzchnię. Bramka ma kształt prostokąta, czyli pole prostokąta to jest oczywiście, patrząc na to, x razy y. No to jeżeli w miejsce y wstawimy tę zależność, To pole tej bramki to jest x razy 9 odjąć 2x. Jak wymnożymy, poukładamy, tu po wymnożeniu 9x odjąć 2x kwadrat. Jeżeli poukładamy zgodnie z kolejnością, minus 2x kwadrat dodać 9x. Jest to wzór na pole tej bramki w zależności od tego słupka pionowego. Ale jakie warunki musi spełniać? Jeżeli chodzi o x, na pewno musi być wielkością dodatnią. Ale kiedy przyjmie największy wymiar? Czy jest to możliwe do przeanalizowania? X będzie największy wtedy, jeżeli y będzie prawie równe 0. Prawie równe 0. To wówczas na 9 metrów będą składały się tylko dwa słupki x. Czyli na pewno x będzie mniejszy od 4,5 metra. No bo skoro 2x jest równe prawie 9, to sam x jest prawie równe 4,5. To jest założenie do x. I teraz przechodzimy do wyznaczenia. Pole wyrażone jest funkcją kwadratową, ramionami skierowaną w dół i największą swoją wartość osiąga w wierzchołku, czyli x jest równy p, a wzór na p to jest minus b przez 2a. Minus b to jest minus 9 przez 2a, czyli 2 razy minus 2. Minus 9 u góry, minus 4 na dole, to będzie 2,1 metra. Czyli jeżeli x, wysokością tej bramki, będzie 2,1 metra, to mieści się w tym zakresie, czyli należy do założenia, to wtedy bramka będzie miała największe pole powierzchni. I teraz zobaczmy, jakie są polecenia. Co musimy podać? Wyznacz wymiary takiej bramki. No x już mamy. X wynosi 2,1 metra. Z tym, że raczej wymiary, jeżeli jest to możliwe, podaje się w zapisie dziesiętnym, to napiszę 2,25 metra. To jest jeden wymiar. To jest wysokość tego słupka. Natomiast jeszcze muszę podać y.
Y to znajdę, wstawiając do tego wzoru, który jest w tym miejscu. Czyli to y będzie równy 9 odjąć 2 razy 2,25. Czyli y będzie równy 9 odjąć 4,5, czyli y będzie równy 4,5 metra. Wymiary bramki 2,25 metrów na 4,5 metra. Takie są wymiary tej bramki. Odpowiedzieliśmy na pierwszą część polecenia, ale mamy jeszcze podać największe możliwe pole. No pole było w tym miejscu podane, wzór na pole i x już mamy. Czyli największe pole uzyskam wtedy, kiedy w miejsce x wstawię 2,25. Czyli minus 2 razy 2,25 do kwadratu dodać 9 razy 2,25 minus 2 razy 2,25 do kwadratu, pomożemy sobie kalkulatorem, 5,0625 dodać i tutaj 9 razy 9 razy 2,25, 20,25. Teraz wymnożę to 2 razy 5,0625 to jest 10,125, to tu był minus 10,125 plus 20,25. 20,25 i odejmuję 10,125, no to chyba taki sam wymiar wyjdzie na plusie 10,125.
10,125 tysięcznych metra kwadratowego. Podsumowując, wymiary bramki 2,25 na 4,5 to jest wysokość i długość poprzeczki, a pole największe takiej bramki to jest 10,125 tysięcznych metra kwadratowego.